Włosy, malują rzęsy, malują różne rodzaju, różnego rodzaju tatuaże, kto co potrzebuje. Rozpoczęliśmy mecz zespołu Zryw oraz zespołu Strożoki. Zespół Strożoków bardzo łatwo rozpoznać, ponieważ grają w strojach strażackich. Zespół Zryw, piękny serwis, dwa do zera dla zespołu Zryw. jeden do dwóch dla zespołu Zryw. Pilnujemy czerwonych linii. Tylko nie w D J-kę. Łapać. Rozpoczynamy od sędziego środkowego. Sędzia liniowi czuwają. Odbiór piękny zespołu Strożoki. Co za emocje, no niesamowite. Piłka pod samą siatką, nikt nie zauważył, piłka spadła na boisko. trzy do dwóch dla zespołu Zryw. Serwują zespół Strażacy. I trzy. Prawie dobrze. trzy do trzech. Remis. Idziemy łeb w łeb. Zryw ze Strażokami. Uwaga! Mamy myszkę Miki na boisku. Zapraszamy do myszki Miki. Zapraszamy, zapraszamy najmłodszych, najstarszych. Można sobie zrobić zdjęcie. Zapraszamy na tyrolkę tutaj koło drogi, koło straży pożarnej. Można pojeździć na liniach, na linach jak Spider-Man. Zapraszamy do wozów strażackich, aby zobaczyć, jakim wyposażeniem dysponują nasi strażacy. Wracamy na boisko. cztery do czterech.
Nie, nie odpuszczą.
Czerwona linia. Piękny odbiór zespołu Zryw. Atakują strażoki, niestety nie udało się. Zobaczcie, jak w zespole Zryw grają nasi operatorzy waty cukrowej oraz popcornu. Zespół Strożoki, piękny serwis. Co za niesamowity odbiór. Jak Radio Wolna Europa. Brawo, brawo, pięknie. Ale wysoki poziom i w buroki. Antek leci po piłkę.
Serwuje zespół Zryw. Ale nie, żeby nie tam wszyscy, proszę, nie wszyscy deptamy, nie wszyscy chodzimy po zbożu. Nie wszyscy. Antek wystarczy, jedna osoba. Antoni troszkę wyżej tutaj. osiem do sześciu dla zespołu Zryw. Mamy piłkę. Wychodzimy ze zboża. dziewięć do siedmiu dla zespołu Zryw. Wiążemy buta, tak żeby nie zostać w samych skarpetkach i nie zaczadzić nam boiska. Serwis. Pięknie. Niestety nie chodzi o to, żeby trafiać w siatkę. osiem do dziewięciu. Co za wyrównany mecz. Dziękujemy, Antek, za znalezienie piłki. Brawo, co za poświęcenie. Grzesiek będzie tyłek do wymiany. Chyba, chyba że murawa tym razem. Zapraszamy do kuchni, do koła gospodyń wiejskich po smakołyki i specyfiki. Uwaga, na niebie mamy kamerę. Można pomachać, jeśli ktoś chce. Tam do kamery nad zbożem lata dron. Można pomachać. Pokażmy się, pokażmy się u góry. Brawo, dwanaście do ośmiu dla zespołu Zryw. Przypominam, że w tej grze nie chodzi o trafianie w siatkę. W przeciwieństwie do koszykówki. Piękny odbiór. trzynaście do dziewięciu dla zespołu Zryw. Zapraszamy na nasze stoiska grillowe. Zapraszamy do animatorów. Zapraszamy do Myszki Miki. O, jest i myszka. Zapraszamy do Myszki Miki. Jest pod koszem tutaj na boisku sportowym. Można sobie pstryknąć zdjęcie. Można myszkę za ucho pociągnąć. Co tam kto potrzebuje. Zapraszamy na stoisko animatorów, na malowanie twarzy, malowanie, kręcenie jakichś tam włosów. Co tam, pani Agatko, można se domalować?
Chciałem poinformować, że cały czas nasze lokalne media nagrywają film z tego niesamowitego pojedynku. Będzie można potem oglądnąć na portalu Tymbark kropka in. czternaście do dziesięciu dla zespołu Zryw. Przypominam, że gramy do dwudziestu jeden. Bardzo cieszymy się z tak licznej, licznego udziału wszystkich gości, wszystkich rodziców. Zapraszamy do częstowania się na naszych stoiskach. Brawo! piętnaście do jedenastu dla zespołu Zryw. Można zamieniać zawodników rezerwowych. Przypominam, że w każdym zespole mamy dwóch zawodników rezerwowych. Dajcie też innym pograć, chyba że ktoś jest zmęczony. Można się również zamienić. Co za niesamowity set. Piękny odbiór, co za poświęcenie. Piłka przebita. Niesamowita. Poziom gry na poziomie światowym. Nie powstydziłaby się żadna telewizja. Dlatego też nagrywamy. Sędzina tam walczy z numerkami. Bardzo dobrze sobie radzi. Ustawiła tym razem szesnaście do dwunastu dla zespołu Zryw. siedemnaście do dwunastu dla zespołu Zryw. Przypominam, że można zmieniać zawodników rezerwowych. osiemnaście do dwunastu dla zespołu Zryw. Zapraszamy na stoiska Straży Pożarnej. Zapraszamy na tyrolkę, można pojeździć na linię. Zapraszamy na grilla, zapraszamy na słodkości. Zapraszamy do spotkań tam w kąciku grillowym. Tam chłopacy, nasi masterszefowie, pan Rysiek i pan Paweł serwują takie wspaniałe potrawy. Nie wiem, czy nie takie same, jak nie, może troszkę gorsze, jak koło gospodyń wiejskich. A oczywiście zapraszamy też do kuchni, do koła gospodyń wiejskich na, przepy-, na przepyszne specjały.
Uwaga, dziewiętnaście do czternastu dla zespołu Zryw. Przypominam, że gramy do dwudziestu jeden. dziewiętnaście do piętnastu. Zespół Strażoki planuje wyrównać, co jest bardzo szczytne. Spinamy poślady i wyrównujemy. Strażoki, strażoki, strażoki. No i pięknie, mówiłem, że doping się udaje. Można, można dopingować swój zespół. Strażacy doping, dopingują strażaków. Rodzice dopi-, dopi-, dopingują Zrywu. Piłka setowa, dwadzieścia do szesnastu dla zespołu Zryw. Piękny serwis. Strażoki odbierają. Walczą. Wszyscy dzielnie. Oj, niestety, mecz przegrany. Mecz wygrywa zespół Zryw. Zamieniamy się boiskami, koszulkami Jeszna. Słupek się nam... Słupek zwiędnął, bo chyba słońce świeci. Zapraszamy na nasze stoiska, zapraszamy na ciąg-, przeciąganie liny. Kto silniejszy? Myszka Miki dopinguje. Myszka Miki, myszka Miki. Można robić zdjęcia z myszką Miki. Zapraszamy, zapraszamy. Uwaga, żebyście do potoka nie wpadli. Zespół Strażoki i zespół Zryw.
Nie tak źle nam poszło. Was było z piętnastu albo z trzech. Ale
dwa zero dla zespołu Zryw. Przypominam, że chodzi o to, żeby złapać piłkę i nie trafić w siatkę. No co za niesamowite zagranie. trzy zero, cztery zero dla zespołu Zryw. Zapraszamy na popcorn, zapraszamy na watę cukrową. Tam panowie sobie mocno radzą, chyba bardzo dobrze, tak? No maszyna nie nadąża, ale robimy wszystko. Nawet zwiększyliśmy zapotrzebowanie w Tauronie na prąd. Bardzo dziękujemy panu wójtowi za odwiedzenie naszego pikniku. Dziękujemy. Brawo dla pana wójta.
Uwaga, myszka Miki nadzoruje przeciąganie liny. Pomaga tym, co nie dają rady. Walczymy, walczymy. I wracamy na boisko. Na boisku mamy cztery do trzech dla zespołu Zryw. Myszka Miki dopinguje przeciągających linę. Dziękujemy i zapraszamy do stoiska animatorów. Można sobie tam pomalować, coś wpleść we włosy i nie będzie to pszczoła. cztery do pięciu. pięć do czterech dla zespołu Strażoki. Uwaga, co tu się stało niesamowitego na boisku. Zespół Strażoki przejmują dowodzenie i prowadzenie. Trzymamy kciuki za zespół Strożoków. pięć do pięciu. Remis. Co za zażarta walka. Z seta, z meczu, z serwu na serw. Jakość gry wzrasta. Emocje też.
Dzisiaj znowu nad Warszawą wisi parę ciemnych chmur. Myślami zawieszona, ciągle tonę w tych ramionach, męczy mnie zepsuty mood. Pora zmierzyć sobie puls i odpuścić może już.
siedem do pięciu dla zespołu Zryw.
Ja wiecznie wkurzona, niewidzialna siedzę tu.
Bardzo wyrównany poziom. Każdy daje z siebie wszystko. Chce wygrać to Pepsi. Chyba że chodzi o tą czerwoną kokardkę.
Jestem tu na chwilę, chyba się spóźniłeś. Wiecznie niezdecydowany, taki synek swojej mamy.
Można tańczyć, byle nie na, nie na meczu, nie na połówkach meczowych. osiem do siedmiu dla zespołu Zryw. Strażoki, koncentracja. Serwuje zespół Strażoki. Przypominam, że mamy straż pożarną po drugiej stronie drogi. Tam widzę, że na Tyrolce jeżdżą na linię młodzi. Zapraszamy również do jeżdżenia na linię. Zapraszamy do polewania wodą, tutaj za siatką. Zapraszamy do myszki Miki. Mamy kilka stanowisk. Zapraszamy do kuchni, do koła gospodyń wiejskich na przysmaki i regionalne specyfiki. Artur, chyba czas się zatrzymał.
Jestem tu na chwilę, Chyba się spóźniłeś.
Brawo, brawo. Idziemy łeb w łeb. dziesięć do ośmiu dla zespołu Zryw. Można zamieniać sobie zawodników rezerwowych. Niech każdy sobie pogra. Przypominam, że wszyscy wygrywają. Co za poświęcenie, brawo. Niesamowite przebite, przebicie niestety nie siadło na polu boiska. Mamy dwanaście, mamy dwanaście do dziewięciu dla zespołu Zryw. Przypominam, że zespół Zryw już jednego seta wygrał. Jeśli wygra drugiego, to kończymy rozgrywkę. Więc zespół Strożoki, spinamy poślady. Łogień! trzynaście do dziesięciu dla zespołu Zryw. Nieubłagani sędziowie liniowi pilnują czerwonych linii na boisku. piętnaście do dziesięciu dla zespołu Zryw. Właśnie przystrajamy panią dyrektor do zdjęcia. Już będziemy robić zdjęcie. Można sobie zrobić zdjęcie z naszą panią dyrektor. Zapraszamy albo do myszki Miki, albo do pani dyrektor. Uwaga, wracamy na boisko. Zapraszamy również pozostałe grono pedagogiczne, aby sobie coś wpięło wło- we włosy. Tam mamy zespół animatorek. Zapraszamy, można sobie takie warkoczyki sztuczne. Nawet łysi panowie mogą sobie coś wpiąć, jak chcą. Wracamy na boisko. Na boisku mamy siedemnaście do dwunastu dla zespołu Zryw.
Można robić zdjęcia, piękne zdjęcie na portal Tymbark kropka in. osiemnaście do trzynastu dla zespołu Zryw. Witamy wszystkich nowych gości, którzy jeszcze nie zostali przywitani. Zapraszamy na nasze stanowiska gastronomiczne. Zapraszamy do kuchni, do koła gospodyń wiejskich. Jeśli ktoś chce kawę, zapraszamy do pań. E, można poprosić. Przypominam, że na każdym stanowisku mamy skarbonki. E, nieobowiązkowe oczywiście, można wrzucać jakieś tam pieniążki. Zbieramy na nagłośnienie do naszej szkoły i na przyszłe pikniki. Uwaga, piłka setowa. dwadzieścia do czternastu dla zespołu Zryw. dwadzieścia do piętnastu dla zespołu Zryw. Strażoki, macie szansę. Bardzo witamy nowo przybyłych gości. Mam nadzieję, że przywieźli jakieś słodkości z komunii. Bardzo witamy. Zapraszamy tam na nasze stanowiska, na watę cukrową, na popcorn. dwadzieścia do osiemnastu zespół Strażoki. Do dziewiętnastu już zespół Strażoki. Chyba wzięli sobie moje słowa do serca, spieli poślady i dogonili przeciwnika. dwadzieścia do dziewiętnastu. Zespół Zryw wygrywa zawody. U- Układamy się na końcu boiska. Podchodzimy pod siatkę.
Bardzo proszę o ustawienie się na końcowej linii, tak samo drugą drużynę. I prawą stroną podchodzimy, żeby sobie podziękować za grę. A potem proszę o ustawienie do wręczenia nagrody.
Do, do stanowiska sędziego.
Uwaga, uwaga, bardzo ważne ogłoszenie. Tam e, wręczają sobie nagrody, a ja chciałem powiedzieć, że Straż Pożarna w tej chwili przygotowuje się do żywego ognia. Będziemy palić żywy ogień. Zapraszamy dzieci z dorosłymi. Będzie można spróbować zagasić pożar. E, oczywiście sztuczny, ale e, ogień jest prawdziwy, woda jest prawdziwa. Dlatego zapraszamy tutaj za szkołę. Będziemy palić. Gratulujemy zwycięzcom, gratulujemy obydwu zespołom, gratulujemy zespołowi Strożoki, gratulujemy zespołowi Zryw za bardzo kulturalną grę i emocje, jakie nam dostarczyliście.